Witajcie moi kochani w unboxingu tej oto paczki. W nazwie macie już podaną, e, podane to, co znajduje się w tej paczuszce. Dzisiaj będzie unboxing, moi drodzy, a wkrótce będzie recenzja tego, co tutaj się znajduje. Oczywiście widzicie pudełko, nie widzicie ani z tej strony, ani z tej strony e, adresu, bo nie jest wam to potrzebne. Okej. Dostałem paczuszkę i zobaczymy, co się w niej znajduje. No, także moi drodzy, otwieramy. Ja, znaczy ja wiem, co w niej jest. Ja wiem, co w niej jest, co w niej się skrywa. Pięknego, tajnego. E, oczywiście sprzęt, który być może wam się spodoba. Jezus Maria. Jeszcze się potnę za chwilę. Ehm, a być może sprzęt, który nawet zakupicie. Któż wie, zobaczymy. Na razie robimy unboxing. Oczywiście, a, zapomniałem, zapomniałem dodać. Oczywiście jest mój piękny unboxingowy nóż. Okej. Dobra, mamy, moi drodzy, e, tutaj, e, proszę ja was, e, coś, co to nie jest potrzebne, to jest moje, to odrzucamy. I są HyperX Cloudy. No właśnie, czyli to... O, czekajcie, bo to muszę jakoś wyciągnąć w sumie. Są gąbki. Widzicie, gąbki. Gąbki od... nie wiem od czego, ale one nie są tutaj potrzebne. Potrzebne jest nam to opakowanie. To opakowanie. I moi drodzy, to co się znajduje w nim tutaj w środku. I właśnie tym się teraz zajmiemy. Headset, który jest e, dla gamerów. Dla tych osób, które grają w gry komputerowe. Nie dla tych, którzy, moi drodzy, słuchawkami lubią się pobawić. No ale cóż, dobra. Nóż nie będzie mi już dłużej raczej potrzebny, chociaż nie, będzie mi potrzebny, żeby przeciąć tutaj zabezpieczenie. O Jezus, teraz jak to zrobić? Dobra, ja, jakoś to ogarnę, jakoś to ogarniemy. E, oczywiście DeeJay aka mistrz unboxingów, który zaraz potnie swoje dłonie, bo cóż innego mógłby zrobić. O Jezus Maria. Zawsze mnie te plomby denerwują. Zawsze są tak zrobione, że kurczę, później ciężko jest, ciężko jest to jakoś e, zrobić. Na szczęście mam dwie kamery, znaczy jedną z telefonu, drugą normalną, więc macie jakieś tam przebitki tego, co się tutaj dzieje. Bo oczywiście ja bym tego nie ogarnął. Ej, Jezus, jak, jaka ta guma jest głupia.
Naprawdę, żeby mieć problem z otworzeniem jednej głupiej paczki. O, jest, udało się, dobra. Jest, udało się. Udało się. Tam jeszcze gdzieś... Nie, nie ma plomb, dobra. Okej, w takim razie będziemy, moi drodzy, wyciągać to cudo, co tutaj się znajduje. A znajduje się to, moi drodzy, oprócz tego, że w kartonie, to jeszcze... O! Proszę, tu jest karton, proszę, widać, jest pusty, jest pusty. To jeszcze oprócz tego, że jest w tym, to jeszcze jest w takim pięknym pudełeczku HyperX. Widać? Myślę, że widać. Okej, w takim razie otwórzmy to cudo i zobaczmy, co tutaj się znajduje. Przede wszystkim mamy tekst. Welcome to HyperX, coś tam, team. E, generalnie całkiem, całkiem fajnie, bo to jest taki, taki, no ja wiem, kurczę, jak wam to nazwać, tak, no taki podpis, że dołączamy do teamu HyperX. To chyba informacja, że po prostu było robione made in China. I tyle. Okej. Zabezpieczenie. I moi drodzy, to co jest tutaj w sumie najważniejsze. Czyli mamy mikrofon. Mikrofon jest oczywiście e, no, łamliwy to jest słowo złe, ale w pełni, y, moi drodzy, do edycji. E, co dalej mamy? Tutaj mamy kable. Tu mamy przejściówkę, z tego co się nie mylę. Zaraz jeszcze zobaczymy. Tak, to jest ewidentnie przejścióweczka. Tylko chwila, bo to muszę ją wyciągnąć. Ona mi się nie chce wyciągnąć. O, jest. I ona. Proszę bardzo, jest i taka przejścióweczka. Mamy przejścióweczkę, mamy to, mamy to. To folie na razie nie są potrzebne. Yy, mamy sam headset, którym trzeba będzie się teraz w sumie zająć, czyli tą gąbkę, która tutaj się znajduje, wypróżnić. O Jezus, to jest jeszcze milion innych rzeczy. Dobra, to headsetem w sumie tym co najlepsze zajmiemy się na końcu. To jeszcze mamy, moi drodzy, w pudełku takie zabezpieczenie, które trzyma nam... No właśnie, co nam trzyma? Trzyma nam kupę różnych innych rzeczy. To znaczy mamy, mamy zabezpieczenie dla... Całkiem fajny pomysł. Zabezpieczenie dla naszego headsetu w razie podróżowania, gdybyśmy gdzieś jechali na jakąś imprezę sportową i z logiem HyperX. Całkiem fajny pomysł, moi drodzy. E, dalej mamy kable, kable i jeszcze raz kable. To znaczy tutaj jest akurat e, przejścióweczka. E, przejścióweczka, moi drodzy, od e, mikrofonu i słuchawek. To jest na bok idzie. To jest przedłużenie. To jest przedłużenie, moi drodzy, dla całego zestawu, czyli dla mikrofonu i dla słuchawek again.
To samo, jak widać, czyli to jest to samo. I tutaj, moi drodzy, mamy e, przejściówkę dla jacka. Dla jacka, czyli jeżeli e, ktoś by chciał e, samym jackiem podpiąć wszystko e, za jednym razem, to od co jest ta przejściówka. Dobra, czyli to w sumie co się, e, czym się zajęliśmy teraz. Ok, to jest nam niepotrzebne. W ogóle tutaj jeszcze jest design HyperXa, jakby kogoś interesowało. Co oczywiście z powrotem trafia do naszego pudła, które odłożę na bok i zajmiemy się naszymi, naszymi słuchawkami głównymi. Moi drodzy, same słuchawki wyglądają tak, następująco. Jak wyglądają, to już wy sami ocenicie. E, całkiem miękkie są, z tego co czuję. Mamy też tutaj e, membrany na nasze słuchawki. No i myślę, że wygląda to całkiem, całkiem. Także w sumie to by było na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o unboxing. Ja oczywiście tutaj, e, moi drodzy, pokazałem wam wszystko, co się znajduje w tym zestawie i myślę, że nic tutaj więcej nie ma. No, same folie, folie i jeszcze raz folie. Ale foliami się nikt przecież nie przejmuje. Co nie? No, także po prostu je odrzućmy. Także cóż, moi drodzy, to było na tyle z unboxingu. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Eee, I wkrótce będzie recenzja tego sprzętu, jak się spisuje i w ogóle e, jaki mam, e, moi drodzy, e, o nim zdanie. Także do zobaczyska, trzymajcie się, e, odwiedźcie pozostałe linki w opisie. Pa, pa!